Stałem w łazience tego ranka, patrząc na swoje odbicie w lustrze i w mojej głowie rozbrzmiewały słowa kłamstwa, które za chwilę miałem wypowiedzieć. Dziś była nasza 10. rocznica ślubu. Dzień, na który Anna czekała od tygodni, planując każdy szczegół. A ja właśnie postanowiłem udawać, że o nim zapomniałem. Dlaczego? Bo chciałem sprawić jej niespodziankę. Ale teraz, gdy zbliżał się moment wykonania mojego planu, w żołądku czułem rosnący niepokój. Nazywam się Marek Kowalski, mam 41 lat i od 10 lat jestem mężem najwspanialszej kobiety na świecie. Anna to nauczycielka w szkole podstawowej w naszym małym miasteczku pod Krakowem, kobieta o złotym sercu, która kocha dzieci bardziej niż własne życie. Mieszkamy w przytulnym domu z czerwonej cegły, otoczonym ogródkiem, który Anna pielęgnuje z miłością każdego dnia. Pracuję jako mechanik w lokalnym warsztacie samochodowym. To nie jest praca marzeń, ale pozwala nam żyć skromnie i szczęśliwie. Anna nigdy nie narzekała na nasze finansowe ograniczenia. Przeciwnie, zawsze potrafiła znaleźć radość w małych rzeczach, wspólnych spacerach po planty, niedzielnych obiadach u jej rodziców czy wieczorach spędzonych na kanapie przy starym filmie. Ale ostatnio zauważyłem coś w jej oczach. Smutek, którego nie potrafiła ukryć. Kiedy myślała, że nie patrzę, jej twarz stawała się melancholijna. Widziałem, jak wpatruje się w zdjęcia z naszego ślubu, jak dotyka obrączki, jakby szukała w niej odpowiedzi na pytanie, którego nie potrafiła zadać. 2 tygodnie temu, gdy myła naczynia po kolacji, usłyszałem, jak nucenia pod nosem naszą ślubną piosenkę Kochać zespołu 2+1. Jej głos drżał, a kiedy się obróciła, jej oczy były wilgotne od łez. Co się dzieje, kochanie? Zapytałem, obejmując ją od tyłu. Nic, nic, odpowiedziała szybko, ale jej uśmiech był wymuszony. Po prostu. Czasem zastanawiam się, czy jeszcze pamiętasz, dlaczego się pobraliśmy. Te słowa uderzyły mnie jak grom z jasnego nieba. Czy pamiętam? Pamiętałem każdy szczegół naszego ślubu, jej sukienkę w kolorze śmietankowym, którą uszyła babcia, tremę w moim głosie podczas ślubowania, pierwszego tańca w małej sali weselnej w Domu Kultury, zapach bzów za oknami. Ale czy Anna to wiedziała?
Od tego momentu zacząłem planować. Nie zwyczajną kolację czy bukiet kwiatów. Chciałem przywrócić jej ten blask w oczach, który pamiętałem z dnia naszego ślubu. Chciałem, żeby poczuła się znowu jak najważniejsza kobieta na świecie. Plan był prosty, ale ryzykowny. Przez cały dzień miałem udawać, że zapomniałem o rocznicy. Anna miała się rozczarować, może nawet zapłakać. To była cena, którą musiałem zapłacić za to, co przygotowałem na wieczór. W tajemnicy przed nią przez ostatnie 2 tygodnie odłożyłem każdą złotówkę z praca dodatkowych zleceń. Wynająłem tę samą salę weselną, w której braliśmy ślub. Zaprosiłem wszystkich naszych najlepszych przyjaciół. Zamówiłem tort z tej samej cukierni. Nawet znalazłem zespół, który zagra naszą piosenkę. Ale teraz, stojąc w łazience i słysząc, jak Anna przygotowuje śniadanie w kuchni, nucąc, bo jest szczęśliwa, że to nasz dzień, poczułem pierwsze wątpliwości. A jeśli ten plan był głupi? A jeśli boli ją bardziej, niż pomyślałem? Marek, śniadanie gotowe, zawołała swoim ciepłym głosem. Wziąłem głęboki oddech. Spojrzałem jeszcze raz w lustro. Mężczyzna, który na mnie patrzył, wyglądał na przestraszonego. Już idę, odkrzyknąłem. Kiedy wszedłem do kuchni, Anna stała przy kuchni, odwrócona do mnie plecami. Miała na sobie tę żółtą sukienkę w kwiatki, którą kupiła specjalnie na naszą rocznicę poprzedniego roku. Jej jasne włosy były starannie uczesane, a na stole dostrzegłem szczególnie elegancko nakryte śniadanie z naszą najlepszą porcelaną i małym bukiecikiem bratków ze swojego ogródka. Odwróciła się ze uśmiechem, który rozjaśnił całą kuchnię. Dzień dobry, mój drogi mężu, powiedziała, a w jej głosie słychać było radość i odwróciła się ze uśmiechem, który rozjaśnił całą kuchnię. Dzień dobry, mój drogi mężu, powiedziała, a w jej głosie słychać było radość i oczekiwanie. I wtedy zrobiłem to. Udałem najzwyczajniejsze poranki w naszym życiu. Dzień dobry, mruknąłem, siadając przy stole i sięgając po kawę, jakby to był dzień jak każdy inny. Uśmiech na twarzy Anny zachwiał się na ułamek sekundy. Czekała. Patrzyła na mnie z nadzieją, że może jestem tylko roztargniony, że za chwilę sobie przypomnę. Jajecznica wyszła ci świetnie, powiedziałem, wpatrując się w talerz, bo nie mogłem spojrzeć jej w oczy.
Dziękuję, odpowiedziała cicho. Usiadła naprzeciwko mnie, ale nie tknęła jedzenia. Jej ręce leżały na stole, niemal nieruchome. Przez następne 10 minut jadłem śniadanie w milczeniu. Anna nic nie mówiła. Czasem tylko słyszałem, jak wzdycha albo porusza łyżeczką w herbacie, nie pijąc ani łyka. Idę do warsztatu, oznajmiłem, wstając od stołu. Dziś będę późno. Pan Nowak przywozi tego Mercedesa i... Marek, przerwała mi. Jej głos był dziwnie płaski. Czy ty wiesz, jaki dziś jest dzień? To był moment, w którym mogłem się wycofać. Mogłem ją przytulić, pocałować i powiedzieć: oczywiście, kochanie, 10 lat temu zostałaś moją żoną. Mogłem zakończyć tę męczarnię jednym zdaniem, ale nie zrobiłem tego. Wtorek, 23 października, odpowiedziałem, udając zdziwienie. A dlaczego pytasz? Anna zamarła. Przez chwilę patrzyła na mnie w kompletnej ciszy, a potem coś w jej oczach zgasło. Była to ta sama iskra, którą widziałem przez wszystkie te lata. Miłość, zaufanie, nadzieja. Zgasła jak świeca zdmuchnięta przez wiatr. Nie, nie, nic, wyszeptała, odwracając głowę. To nieważne. Wziąłem kurtkę i ruszyłem do drzwi. Kiedy obracałem klamkę, usłyszałem za sobą dźwięk, który przeszyłem do żywego. Anna zaczęła płakać. Nie były to głośne szlochy, ale ciche, łamiące serce łkanie, które roznosiło się po całej kuchni. Stanąłem jak skamieniały. Każda cząstka mojego ciała krzyczała, żebym się odwrócił i ją przytulił. Ale zamiast tego otworzyłem drzwi i wyszedłem. W warsztacie nie mogłem się na niczym skupić. Przecierane olej z silnika Mercedesa pana Nowaka, ale myślami byłem przy Annie. Widziałem jej twarz w momentach, gdy zdała sobie sprawę, że zapomniałem. Ten wyraz bólu, rozczarowania, kompletnej beznadziei. Może ten plan był okrutny? Może powinienem był po prostu kupić bukiet róż i zabrać ją na kolację do restauracji pod Wawelem, jak w poprzednie rocznice? Koło południa, gdy wymieniałem klocki hamulcowe w Fiacie pani Kowalczyk, dostałem wiadomość od Anny. Idę do mamy na obiad. Nie wiem, kiedy wrócę. Kolejne 5 godzin to był istnych piekło. Wyobrażałem sobie, jak Anna siedzi u swojej mamy, Barbary Wiśniewskiej, w tej małej kuchni przepełnionej zapachem zupy jarzynowej i gorzkich łez. Jak opowiada jej o tym, że jej mąż zapomniał o najważniejszym dniu w ich życiu. Pani Barbara nigdy mnie szczególnie nie lubiła. Uważała, że Anna zasługuje na kogoś lepszego. Może na tego prawnika z Krakowa, z którym chodziła przed nami.
Mechanik samochodowy to nie jest perspektywa dla takiej mądrej dziewczyny jak moja Anna, mówiła często. A teraz Anna siedzi w tej kuchni i potwierdza wszystkie najgorsze obawy swojej matki. O 16:00 zamknąłem warsztat i pojechałem do kwiaciarni. Kupiłem ogromny bukiet białych róż, dokładnie takich samych jak w bukiecie ślubnym Anny. Potem pojechałem do naszej sali weselnej, żeby sprawdzić ostatnie szczegóły. Wszystko było idealne. Stoły nakryte białymi obrusami, świece, które miały zostać zapalone punktualnie o 18:00. Zespół muzyczny już ustawiał sprzęt. Goście zaczną przybywać za godzinę, ale czy Anna w ogóle przyjdzie? O 5:30 wróciłem do domu. Anna siedziała na kanapie w salonie, wpatrując się w telewizor, ale ekran był wyłączony. Miała na sobie dres i wyglądała, jakby płakała przez cały dzień. Obok niej leżało nasze ślubne album ze zdjęciami. Cześć, powiedziała, nie podnosząc wzroku. Cześć, kochanie, odpowiedziałem i serce zabiło mi głośniej. Jak było u mamy? Dobrze, odparła krótko. Po chwili dodała. Marek, musimy porozmawiać. W jej głosie było coś ostatecznego. Coś, co przeraziło mnie bardziej niż jakiekolwiek krzyki czy wybuchy złości. To był ton kobiety, która podjęła już decyzję. Usiadłem obok niej na kanapie. Anna zamknęła album i położyła go na stoliku kawowym. 10 lat temu, 23 października, wzięliśmy ślub, zaczęła spokojnie. Pamiętam każdy szczegół tego dnia. Twój błękitny krawat, który pożyczyłeś od swojego brata. Moje buty, które uwierały mnie przez całą ceremonię, ale byłam zbyt szczęśliwa, żeby narzekać. Nasze pierwszą taniec przy Kochać. 2 + 1. Milczałem. Nie mogłem wydusić z siebie słowa. Pamiętam, jak mówiłeś w czasie ślubowania, że będziesz mnie kochać na dobre i na złe, w chorobie i w zdrowiu, dopóki śmierć nas nie rozłączy, ciągnęła Anna. I ja ci wierzyłem. Przez wszystkie te lata wierzyłam, że te słowa coś znaczą. Łzy napłynęły mi do oczu. To już nie był plan, to było prawdziwe cierpienie. Anna, ja... Zacząłem. Nie, przerwała mi. Pozwól mi skończyć. Przez ostatnie miesiące zastanawiałem się, czy jeszcze mnie kochasz. Czy jeszcze pamiętasz, kim jestem. A dzisiaj dostałam odpowiedź. Wstała z kanapy i stanęła przede mną. Rozumiem, że jesteś zmęczony. Rozumiem, że życie jest trudne, że praca jest stresująca, ale że nasz dzień ślubu to tylko zwykły wtorek?
Jej głos się załamał. Może rzeczywiście jesteśmy już tylko... Może rzeczywiście jesteśmy już tylko współlokatorami, dokończyła Anna, a jej słowa zawisły w powietrzu jak wyrok. Nie mogłem tego dłużej znieść. Wstałem i podeszedłem do niej. Anna, posłuchaj mnie, powiedziałem, chwytając ją delikatnie za ramiona. Czy ufasz mi? Spojrzała na mnie z mieszanką smutku i konsternacji. Już nie wiem, Marek. Już nie wiem. Ostatni raz cię o to proszę. Czy możesz mi zaufać jeszcze przez jedną godzinę? Przez długą chwilę patrzyła mi w oczy, jakby szukała tam odpowiedzi na wszystkie pytania, które zadawała sobie przez ostatnie miesiące. Co masz na myśli? Zapytała cicho. Ubierz tę sukienkę. Wskazałem na jej ślubną kreację, która wisiała w szafie. Zatrzymaliśmy ją przez wszystkie te lata, starannie przechowywana w specjalnym pokrowcu. Tę, w której wyglądasz jak księżniczka. Anna zmrużyła oczy. Marek, o czym ty mówisz? Proszę, nalegałem. Tylko mi zaufaj. Za pół godziny wszystko zrozumiesz. Coś w moim tonie musiało ją przekonać, bo po chwili wahania skinęła głową. Dobrze, powiedziała, ale to naprawdę ostatnia szansa. Pół godziny później siedziałem za kierownicą naszego starego Opla, a obok mnie Anna, piękna jak w dniu ślubu, choć nadal wyraźnie zdezorientowana. Suknia była nieco ciaśniejsza niż 10 lat temu, ale nadal wyglądała w niej oszałamiająco. Dokąd jedziemy? Pytała co chwilę. Zobaczysz, odpowiadałem tylko. Kiedy zatrzymałem się przed Domem Kultury, tym samym, w którym braliśmy ślub, Anna wyprostowała się na siedzeniu. Marek, co to znaczy? Zamiast odpowiedzieć, wysiadłem z samochodu i otworzyłem jej drzwi. Podałem jej rękę, dokładnie tak, jak robiłem 10 lat temu. Co się dzieje? Szeptała, gdy prowadziliśmy ją do wejścia. Otworzyłem drzwi do sali weselnej. To, co zobaczyła, sprawiło, że zatrzymała się jak wbita w ziemię. Sala była dokładnie taka sama jak w dniu naszego ślubu. Białe obrusy, świece, te same krzesła ustawione wokół parkietu tanecznego. Na scenie stał zespół Złote Lata, ten sam, który grał na naszym weselu. A wokół stolów siedzieli wszyscy nasi najbliżsi przyjaciele i rodzina, jej rodzice, Andrzej i Barbara Wiśniewscy, moi rodzice, Józef i Maria Kowalscy, nasz świadek z tamtych czasów, Piotr, z żoną Kasią, nasza kuzynka Magda, która śpiewała na naszym ślubie, nawet nasz proboszcz, ksiądz Janusz.
Wszyscy wstali, gdy tylko nas zobaczyli. Na ich twarzach malowały się uśmiechy pełne wzruszenia. Anna stała w progu, zakrywając usta dłońmi. Łzy spływały jej po policzkach, ale tym razem nie były to łzy smutku. Marek, wyszeptała. Co to wszystko znaczy? To znaczy, powiedziałem, klękając na jedne kolano dokładnie w tym samym miejscu, gdzie 10 lat temu oświadczyłem się jej po raz pierwszy, że pamiętam każdą chwilę naszego ślubu. Pamiętam każdy dzień, który spędziliśmy razem i że chcę spędzić z tobą wszystkie kolejne dni mojego życia. Wyciągnąłem z kieszeni małe pudełeczko. W środku nie była obrączka, tylko mały złoty wisiorek z grawerunkiem Anna, moja żona, moja miłość, moje życie, 23.10.2013, na zawsze. Czy zechcesz odnowić ze mną śluby? Zapytałem. Nie dlatego, że musimy, ale dlatego, że tego chcę. Dlatego, że każdego dnia, przez kolejne 10 lat, chcę móc ci powiedzieć, jak bardzo cię kocham. Anna płakała tak mocno, że przez chwilę myślałem, że nie będzie mogła odpowiedzieć. Potem uklękła obok mnie i objęła mnie tak mocno, jak nigdy wcześniej. Tak, wyszeptała mi do ucha. Tak, tak, tak. Cała sala eksplodowała aplauzem. Zespół zaczął grać Kochać, naszą ślubną piosenkę. I po chwili już tańczyliśmy nasz pierwszy taniec po raz drugi, 10 lat po pierwszym razie. Dlaczego? Pytała Anna, gdy wirowaliśmy po parkiecie. Dlaczego kazałeś mi przejść przez ten piekło? Bo chciałem, żebyś poczuła to samo, co ja, odpowiedziałem szczerze. Ten lęk, że możemy się stracić, że to, co mamy, nie jest oczywiste, że trzeba o to walczyć każdego dnia. Nigdy więcej mi tego nie rób, powiedziała, uderzając mnie lekko w ramię. Ale uśmiechała się przy tym. Nigdy, obiecałem. Resztę wieczoru spędziliśmy jak przed laty, tańcząc, śmiejąc się, przyjmując życzenia od przyjaciół. Teściowa Barbara, która całe poprzebiegi patrzyła na mnie z dezaprobatą, podeszła do mnie około północy. Marek, powiedziała, przepraszam cię, myślałam o tobie źle. Nie ma za co przepraszać, odpowiedziałem. Ja też czasem myślę o sobie źle. Uśmiechnęła się. Anna ma szczęście, że ma takiego męża. Gdy wracaliśmy do domu nad ranem, Anna zasnęła mi na ramieniu w samochodzie. W świetle latarni ulicznych wyglądała jak anioł. Moja żona, moja miłość, moja najlepsza decyzja w życiu. W domu położyłem ją na łóżku i okryłem kocem, nie zdejmując sukni ślubnej. Sama powiedziała, że chce w niej spać, przynajmniej tej nocy. Usiadłem na brzegu łóżka i patrzyłem na nią w ciszy. Przez 10 lat nie było dnia, żebym nie dziękował Bogu za to, że poznałem tę kobietę.
I po dzisiejszej nocy wiedziałem, że przez następne 10 lat i kolejne 10 i wszystkie po nich będę czuł dokładnie to samo. Czasem trzeba stracić coś na chwilę, żeby zrozumieć, jak bardzo to kochamy. Czasem trzeba przejść przez ból, żeby docenić szczęście. A czasem trzeba udawać, że zapomniałeś o rocznicy, żeby przypomnieć sobie, dlaczego w ogóle warto obchodzić rocznicę. Anna poruszyła się przez sen i uśmiechnęła. W jej uśmiechu kryła się obietnica wszystkich dni, które spędzimy razem. I to była najpiękniejsza obietnica, jaką kiedykolwiek dostałem. Czy podobają ci się historie o miłości, która pokonuje wszelkie przeszkody? Jeśli tak, zostaw komentarz i powiedz mi, jak zachowałbyś się na miejscu Marka. Czy jego plan był okrutny, czy romantik? A może masz własną historię o tym, jak ratowałeś swój związek? Opowiedz mi o tym w komentarzach, a jeżeli chcesz więcej takich historii o prawdziwej miłości, subskrybuj kanał. Każdego dnia dzielę się z wami opowieściami, które pokazują, że miłość to nie tylko słowa, ale przede wszystkim czyny. I czasem te czyny wymagają od nas odwagi, by zaryzykować wszystko dla tego, co najważniejsze.